Dzień dobry wszystkim w tych pięknych okolicznościach przyrody. Mój rowerek doczekał się nowych kapci i stwierdziłem po krótkiej przejażdżce, którą można nazwać testem, że oponki są warte jakiejś chociaż minimalnej wzmianki, szczególnie że na polskim YouTubie nie ma praktycznie żadnych informacji o tej oponie. Znalazłem jeden materiał jakiś w języku angielskim i coś na forum niemieckim. Także postanowiłem, że taką króciutką mini recenzję chociaż zrobię. Oponki to Continental AT Ride w rozmiarze oczywiście 28 cali, jak na crossa przystało. Jeśli chodzi o szerokość oponki, to tutaj również deklarowana przez producenta wartość to jest 42 mm. Zmierzona przeze mnie od najbardziej wystających elementów, czyli tych klocków. One są niesymetryczne, więc suwmiarkę musiałem trochę bokiem trzymać. To jest 38 mm. Według producenta opona jest przeznaczona na warunki suche i mokre, utwardzone, nieutwardzone, czyli taka oponka przełajowa na każdy teren. Pierwsze wrażenia po wyjęciu opon z opakowania. Bardzo lekkie, wręcz wydały mi się papierowe. Przynajmniej w stosunku do moich poprzednich opon Kenda Khan. Realna waga to jest 490 gramów na takiej wadze jubilerskiej. Sprawdzona, deklarowana przez producenta 510 gramów. Jak się sprawują takie oponki na takiej nawierzchni? No muszę powiedzieć, że prędkość wyraźnie wzrosła. Oponki się nie kopią. Wcześniej miałem odcinek taki z górki po sypkim piasku. Opony szły normalnie jak po sznureczku. Ale nie ma się co dziwić, no te klocki robią swoją robotę. Aha, jeszcze wspominając o tym rozmiarze, oczywiście mówimy tutaj o rozmiarze na feldze o szerokości 19 mm, bo to ma znaczenie. I oponki są w tej chwili napompowane do 2,5 bara. Oponki są wyposażone również w pasek odblaskowy, na czym mi zależało, szczególnie o tej porze roku, aby być widocznym na drodze.
No niektórzy mogą się z tego śmiać, ale odblasków nigdy za wiele. Mi się podoba ten efekt. Jeśli chodzi o jazdę po asfalcie i hałas, trudno było to ocenić, bo no, wiatr zrobił swoje, ale da się usłyszeć taki malutki szum, ale przyjemny. Jak nie będzie wiatru, to będzie można coś więcej na ten temat powiedzieć. A na razie cieszymy się z nowych oponek i ciśniemy do przodu. Do zobaczenia. Cześć. Trochę się zmachałem. Po takich drogach jeździmy i muszę powiedzieć, że jest ok. Na poprzednich oponach koło się uślizgiwało, nie było szans, żeby w ogóle podjechać pod coś bardziej sypkiego czy kamienistego, no bo koła tańczyły. Dobra, nie będę sapał do kamery, jedziemy dalej.